A jeśli chcesz, przyjacielu, zgarnąć tą oto wupkę egzoszkielety w StatTraku po testach bojowych, nic prostszego, wystarczy, że subujesz ten kanał, dałeś dzwoneczek, zostawisz łapkę w górę pod tym filmem i komentarz dowolnej treści. Zostaw też w opisie swojego kanału swój trade U R L, żebym mógł podesłać Ci skinka, ziomeczku. Jeśli oczywiście wygrasz, losujemy raz w tygodniu skina dla komentujących, także zrób to teraz. Powodzenia! Witajcie, moi drodzy, bardzo serdecznie w kolejnym już naszym codziennym spotkaniu, w którym będziemy otwierać pięć skrzyneczek. Będziemy otwierać do czasu, aż nie wydropię kosy. Brzmi dziwnie, mam nadzieję, że nie popłynę na tym całkowicie źle finansowo. No ale spróbujemy, spróbujemy. Słuchajcie, to czy ta seria będzie utrzymywana, zależy także od Was. Jeśli zostawicie łapeczki w górę, będzie ich coraz więcej, coraz więcej, będę tą serię kontynuował. Jeśli no, nie będzie ich aż tyle, żebym był w miarę zadowolony, no to będziemy tą serię przerywać. Także liczę na Was, liczę na Wasze łapki, liczę na Wasze suby z dzwoneczkiem oczywiście, żebyście nie przegapili także momentów, kiedy rozdajemy skiny, bo rozdajemy skiny na spotkaniach live z cyklu Skiny Grajo, tam rozdajemy skiny dla donatorów, dla graczy, dla widzów, dla każdego, także koniecznie subik, koniecznie łapa w górę pod tym filmem i komentarz, czy Wam się podobało i na przykład jakiego skina lubicie z tej skrzyni najbardziej. Albo co Wam udało się wydropić z tej skrzynki. Dzisiaj skrzynia Gamma dwa, pięć skrzynek, pięć kluczyków. Zaczynamy, nie przedłużamy. Trzymajcie kciuki. Chętnie akacza przygarnę, też go kiedyś już miałem, ale chyba go sprzedałem, jeśli się nie mylę. A my zaczynamy słabiutko. No mogliśmy zacząć od fioletowego, zaczynamy od skina niebieskiego. Także słabiuteńko lecimy dalej. Ten tek chyba też całkiem y, sympatyczny, ale my niestety mamy pięć siedem makrela, e, bardzo słaba jakość. No nie ma co się tutaj specjalnie nad tym rozwodzić. Kolejna Gamma dwa, no nic tutaj specjalnie nawet nie przelatuje takiego ciekawszego, ale mamy dobre. Mamy digielka fioletowego w jakości słabej, ale jest to skin fioletowy. Lepsze to niż, lepsze to niż nic. Dobra, fioletowy jest.
Macniemy, lecimy dalej. Czwarta skrzyneczka, moi drodzy, dzisiaj. Coś tam chyba na początku przeleciało, ale... Dobra, mamy drugiego fioletowego skina. Też słabe, bardzo słaba jakość, słuchajcie. Kolejny tutaj zero pięćdziesiąt dwa, bardzo słaba jakość. Skin fioletowy, ale, mm, ale obity potężnie. No ale dobra, no mamy dwa fioletowe. No to może chociaż na koniec da nam różowego. No nie obrazilibyśmy się. Zdecydowanie. Nie wiem, dlaczego ja cały czas mówię w drugiej osobie. <laughs> Ale to może dlatego, że to taka interakcja z widzami. No ale niestety y, mamy na koniec, no ale przynajmniej lekkie, y, lekkie zużycie, y, X M-kę. No i tym skinem dzisiaj kończymy, słuchajcie, odcinek. Zostawcie łapę w górę pod tym filmem, jeśli chcecie, żebym kontynuował te openingi. Zostawcie komentarz, napiszcie, jakiego skina najlepszego wam udało się wydropić na przykład, na przykład z tej skrzynki. Zostawcie suba z dzwoneczkiem koniecznie, bo na tysiąc subów będziemy rozdawać masę skinów, zrobimy specjalnego live'a. Także zostawcie suba i wpadajcie na live'y z cyklu Skiny Grajo, tam rozdajemy skiny dla graczy, dla donatorów, dla widzów, dla każdego. Zawsze kilka skinów na każdym live'ie rozdaję dla widzów, więc koniecznie wpadajcie tam. Widzimy się wkrótce. Do zobaczenia, elo!